Bardzo popularne i często używane przez pacjentów, zażywane przez pacjentów leki na nadciśnienie niestety nie są dostępne w lubelskich aptekach. Od kilku lat kupuję dla swojego męża leki na nadciśnienie, e, które co miesiąc wykupuję. Niestety dzisiaj w aptece ani na Narutowicza, ani na Unickiej, e, ani w innych aptekach nie udało mi się kupić tych leków. Czy tak ma wyglądać polityka państwa opieki zdrowotnej? Tymczasem, szanowni państwo, rząd od pierwszego sierpnia wprowadza ustawę, która mówi o zakazie sprzedaży w, w szpitalach, w placówkach przyszpitalnych, aptecznych yy, preparatów, czyli pacjent, który bezpośrednio po wizycie u specjalisty zszedł na dół do apteki i wykupował preparaty, dziś, od, znaczy od pierwszego sierpnia tego zrobić nie będzie mógł. Czy to ma związek z walką państwa e, związaną z wywożeniem leków? Ja tego związku nie widzę, pacjenci również.
Po pierwsze, od dwa tysiące szesnastego roku e, ograniczany jest budżet na program lekowy z, ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia przeznaczonych na ochronę zdrowia. I o ile w dwa tysiące szesnastym roku ten budżet stanowił szesnaście przecinek osiem procent całego budżetu zdrowotnego, to w dwa tysiące siedemnastym i w dwa tysiące osiemnastym już tylko piętnaście przecinek osiem procent. A jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty, to w wieloletnim planie finansowym rządu polskiego zapisana jest jeszcze mniejsza kwota i wynosi piętnaście przecinek dwa procent. I druga przyczyna, proszę Państwa, to jest oczywiście fakt, że pięćdziesiąt pięć procent eksportu polskich leków z polskich aptek stanowi handel nielegalny, czyli zorganizowane grupy przestępcze. Jest to obrót około dwa miliardy rocznie. To oznacza, że to jest jedna szósta, czyli dwadzieścia e, niecałe procent naszego programu lekowego.
Ja osobiście cztery lata temu została zdiagnozowana u mnie niedoczynność tarczycy. Jest to choroba tarczycy, gdzie muszę przyjmować lek Euthyrox. Przyjmowanie u osób ze schorzeniem tarczycy tego leku powoduje, że jest możliwość ograniczenia postępu choroby. Tylko jest taki warunek, że trzeba to robić systematycznie. Od czterech lat kupuję to bez problemu w lubelskich aptekach. Niestety kilka tygodni temu dowiedziałam się, że tego leku brakuje i nie jest w stanie w Lublinie kupić tego leku. Ja na co dzień pracuję w Warszawie, w stolicy, nie było problemu, zakupiłam, ale jest to problem tysięcy, setki tysięcy pacjentów, którzy nie mogą sobie pozwolić, żeby przemieszczać się czy do, do Stalowej Woli, czy w Warszawie, czy do Poznania, tam gdzie te leki mogą być dostępne. Dlatego jest potrzebna tutaj Natychmiastowa interwencja rządu, ministra zdrowia, ponieważ to on powinien tak zorganizować system ochrony zdrowia, żeby przewidzieć pewne sytuacje, które mogą nastąpić i to on zapewnia bezpieczeństwo zdrowia i życia Polaków. Zatem dzisiaj apelujemy do rządu, apelujemy do ministra zdrowia, aby podjął działania, aby ten kryzys lekowy został zakończony, żeby zaprzestać temu kryzysowi.